Dzisiaj w planie mamy górę, dlatego oczywiście jestem ubrana dokładnie tak, jak powinno się ubrać pod górę, czyli luźne, wygodne spodenki, nic tu nie uciska. Stanik minimalist z Gymsharka jest git. Wstawka ciążowa, 19 tydzień ciąży, czyli w przyszłym tygodniu będzie połówka. Nie wiem, gdzie jest mój brzuch ciążowy. Jest trochę, bo to wszystko mam wrażenie, że zostało wypchnięte i teraz po prostu wystaje, ale staje bardziej. No nic, może to zauważymy podczas ćwiczeń. Dzisiaj w planach mamy wyciskanie na klacie na płasko, wyciskanie po skosie, później robię sobie serię łączoną, ściąganie drążka, landmine row, biceps, triceps i bok barku. Także serdecznie zapraszam. W tym tygodniu powtórzenia mam na każdym treningu po 12, bo to jest nowy blok treningowy, który zaczynam. Później w następnych tygodniach będziemy sobie te powtórzenia zmieniać i dodawać różnorodność z treningu na trening, bo mam w przeciągu tygodnia 4 jednostki treningowe, 2 upper, 2 lower. Do tego dochodzi bieganie, ale dzisiaj nie o tym. Raczej przed górą nie mam jakiejś wybitnej rozgrzewki, tylko i wyłącznie tak mniej więcej coś prowizorycznie sobie robię, jakieś przeciąganie gumy, ale raczej rozgrzewką jest po prostu pierwsza seria danego ćwiczenia, czyli po prostu na bardzo małym ciężarze. A teraz ten ciężar, szczególnie ciążowy, jest bardzo mały, <laughs> bo po prostu nie mam siły. Dobra, już się zmachałam. Dobra, ja nie umiem po prostu ustawić tego aparatu, żeby te kolory były bardzo ładne, więc mam nadzieję, że w postprodukcji nie będę taka zielona, żółta, czy nawet nie wiem jaka, ale dajcie mi czas, dojdę do tego. Dobrze, myślę, że rozgrzewka jedenastkami będzie jak najbardziej ok. Dlatego, że planuję robić tę serię dwudziestkami. Zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie w rzeczywistości, ale o, fajnie. O Boże, uwielbiam rozciągnięcie klaty. O kurde. Ciężkawo. To równie dobrze mogłaby już być seria właściwa. Ale mam nadzieję, że to tylko takie wrażenie i że tylko pierwsza seria będzie taka ciężka. Później sobie zobaczymy. No tutaj staram się zrobić tą serię rozgrzewkową tak do takiego maksymalnego punktu na dole. Do takiego rozciągnięcia. Krótka pauza i góra. Fajnie. Dobra, starczy. No i z uwagi na to, że to mają być serie łączone, to od razu sobie lecimy na lat pull down. Dzisiaj planuję robić na 40 kg, więc na rozgrzewkę sobie wrzucimy 20. 50% powinno być ok. Tutaj już jest w defaulcie 5 kg nałożone w tym wyciągu, dlatego że... A, nie ma uchwytu. Dlatego, że to się niestety ściąga i opada i uderza w głowę, bo mam profesjonalny wyciąg. Jezu, jak się nasapie! Boże, to jest to cardio dla mnie.
I tutaj też powoli, maksymalnie wyciągam, powoli przyciągam, krótka pauza i 12-15 powtórzeń rozgrzewkowych. Klasycznie nie liczę. Liczę, że mój staż treningowy i pamięć mięśniowa robią to za mnie. No ale jak już zaczyna tak przyjemnie piec, to wtedy jeszcze 3-4 powtórzenia i uznaję rozgrzewkę za zakończoną. O, fajnie. Dobrze, szczerze mówiąc to nie wiem, jak zrobię dwudziestkami, ale może teraz sobie zrobimy piętnastką. Zobaczymy, jak wyjdzie piętnastką, potem osiemnastką. I ostatnią serię sobie spróbujemy zrobić dwudziestką. Do wyciągu sobie dołożymy po prostu po 10. No i to będzie... Boże, którędy ja mam wejść? Tędy. Mam nadzieję, że dokładacie ze mną, bo mówię w liczbie mnogiej cały czas. Mamy tutaj 45. No i do 45 kilo. No to ja już sobie dokładam skórki, bo mam strasznie słaby chwyt. Rozleniwiłam się tymi <laughs> skórkami. Więc może kiedyś przyjdzie czas na to, żebym nad tym chwytem popracowała. Na razie mi się nie chce za bardzo. Więc skórki robią robotę, są w porządku. Dobra, jednak znów wstawka ciążowa, jednak jest tak, że brakuje tego oddechu w ciąży. Po prostu tak sapię przy jakimś tam najmniejszym ruchu, że to jest hit. Dobra, oddech, oddech. Więcej powietrza, Jula. Dobra. O, fajnie. Dobra, lecimy. 6, 8, 9, 10. Raz, dwa. Dobra, kurde, wymagające, no co ja mogę powiedzieć. Ale zostaję przy tym, że kolejna seria będzie osiemnastkami i ostatnia dwudziestkami. Kurde, muszę to zrobić. Dobra, no i parę sekund przerwy i lecimy sobie od razu. Może powinnam ustawić jakąś inną czułość mikrofonu, żebyście tak nie słyszeli tego sapania. Ale kurde, no jesteśmy na treningu, no trzeba trochę posapać też. Co prawda mogłabym sapać w czymś, co mi faktycznie sprawia dużą trudność, <laughs> a nie po prostu od zakładania ciężaru na wyciąg, no ale jest jak jest. No i tu jest ten moment na skórki. Zawijam sobie skórki na drążek. Dzięki temu jestem w stanie jakoś to fajnie ciągnąć. Niekoniecznie paląc sobie chwyt, ale ciągnąć plecami, tak jak Pan Jezus powiedział. Dobra. Wow! Jezu, co to takie?
10. Raz. Dwa. Dobra, no i to są teraz takie momenty, że trzeba się zastanowić, co by tu zrobić. Weszło 20 kilo na 12 i weszło 45 kilo na 12. Czy to weszło tak, jakbym chciała? No nie. Więc zobaczymy, jak będzie w drugiej serii. No może sobie zrobimy po prostu 10 powtórzeń, ale tak, jak weszło 20 kilo? Nie weszło. 15 kilo weszło na 12. Więc robimy sobie teraz 2-3 minuty przerwy i zobaczymy, jak będzie w drugiej serii. Ewentualnie sobie zmniejszymy ilość powtórzeń. A ciężar będziemy zwiększać. Znaczy zwiększać tylko w wyciskaniu na płaskiej, a w lat pull down sobie zostawimy tak, jak jest. Kurde, ciężko, no ciężko. Fuck. No ale spadek, tak jak już kiedyś tam mówiłam. Ciążowy spadek po kreatynie, bez kreatyny i jeszcze w którymś tam miesiącu ciąży. No nie wiem. Nie wiem, czy to tylko ja, ale ja naprawdę czuję spadek siły mega, dlatego że robiłam 25 kilo na 12, a teraz 15 kilo już miałam takie, o kurde, ciężkie. Dupa, 5, 6, lecimy 8. No, tak. Tyle by było z moich dwunastek w tym tygodniu. No ale cóż, no bywa i tak. Plany były fajne, powinnam po prostu zmniejszyć ciężar, ale w zeszłym tygodniu tak zrobiłam, a czy w zeszłym bloku treningowym, że zmniejszałam ciężar, właśnie z uwagi na to, że to był też <laughs> pierwszy trymestr ciąży po prostu. I nie byłam w stanie, więc teraz chciałabym zostawić ten ciężar, który jest docelowy i po prostu zobaczymy, na ile powtórzeń to wejdzie, a później w kolejnych tygodniach już widzę, że będę musiała zmienić strategię, albo może nie, zobaczymy. Myślę, że to też będzie spoko opcja, żeby sprawdzić i potem po 3 tygodniach na koniec kolejnego bloku treningowego sobie wrócę do tych powtórzeń, które robiłam teraz, do tych ciężarów i zobaczymy, czy jest jakiś progres. Myślę, że może nie być. To będzie już no, późny trymestr ciąży, <laughs> no, ale jest też to jakaś opcja, jakby ktoś z Was chciał tak zrobić. Zachęcam, bo może być spoko.
Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. No i dobra. Teraz jest tak. 18 kilo na 8. Świetnie. 45 kilo na 12. W ściąganiu chyba technika mogłaby być trochę lepsza. No bo tak to czuję. Ale niech na razie będzie tak. Dobra, zobaczymy, jak wejdzie 20. Myślę, że nie wejdzie za dużo, no ale sprawdźmy sobie to. Tu jeszcze przed serią trzeba swoje na ławeczce odsiedzieć, psychicznie się nastawić. Fuck! Grubo. 2. 3. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No 4, no. Jest to też jakieś osiągnięcie, no co ja mogę powiedzieć? Śmiesznie. Trochę się zachowuję, jakbym od wczoraj była w ciąży. Jakbym w ogóle sobie tak normalnie ćwiczyła. Gdzie prawdopodobnie przez cały kolejny dzień, Boże, całą resztę dnia już <laughs> po prostu będę sobie drzemać, bo no tak wygląda moje życie w ciąży. Poranek, takie okno po wstaniu około 2 godzin, to jest jedyny moment w ciągu dnia, kiedy jestem w stanie cokolwiek zrobić. Później przez cały dzień już jest koniec. Leżenie, mydlenie, ból głowy, ból serduszka, wszystko. Także no 20 na 4, no. <laughs> A co ja mówiłam na początku? Że dwunastki są w tym tygodniu. Mentalnie jestem 5 miesięcy kiedyś. Jak byłam na kreatynie i jak mogłam sobie robić ciężarem wymagającym i ciężarem dużym. A nie teraz, w 5. miesiącu ciąży. Juleczko. Dzień dobry. No ale dobra, no wiemy, że w tym tygodniu było 20 na 4 i zobaczymy, jak będzie za jakiś czas. 10. Jeszcze 2. Świetnie. 20 kilo na 4. O, Juleczko, kochanie moje. 45 kilo na 12. Dobra, w skosie sobie zrobimy lekkim ciężarem, bo tu i tak zawsze miałam mniej. Więc nauczona doświadczeniem z dzisiejszych pierwszych serii, chyba bym sobie po prostu pocisnęła tak, żeby zrobić to 12, a myślę, że i tak to będzie wymagające. O, fajnie! Boże, jak lekko.
10. Fajnie. Raz. Dwa. O tak. O tak. Boże, chcę takie serie robić. Dobra, i drugie ćwiczenie sobie zrobimy landmine row. To jest też wymagające, no bo jednak trzeba trzymać też core. 8. O Jezu, jak fajnie. 9. O Jezu, jak super. Incline. 12 kilo na 12. To było bardzo przyjemne. Powinnam zwiększyć ciężar. Dobra, spróbuję teraz trzynastkami. I landmine row. 15 kilo na 12 i to było wspaniałe. W ogóle to możecie dać znać, czy lubicie oglądać vlogi, takie, które mają muzyczkę w tle, czy takie, które nie mają i są po prostu, mają ciszę, żebym wiedziała, czy mam tu podkładać, czy nie. <laughs> Jak montuję i nie podkładam tej muzyczki, to jest takie, takie świerszcze tylko by się <laughs> jeszcze przydały momentami. Więc raczej bym wolała podkładać jakąś taką fajną, chillową muzykę, taką wolną, nie głośną, Boże, cichą, żeby to nie zagłuszało, bo najgorzej jest, jak ta muzyka jest taka nachalna i taka głośna i jeszcze ktoś mówi, to mój mózg jest już bardzo przebodźcowany i nie lubię tego. Więc dajcie znać w komentarzu, jak lubicie. W ogóle kocham moje włosy. Będę patrzeć na podgląd. Kocham moje włosy. Jest super. Jeszcze mam przy zrobione suchym szamponem. <laughs> No już, bo jakby mogłabym je nawet, o, tak postawić. O, proszę bardzo. To by było super. Dobra, lecimy trzynastki. Kurde, no jest wymagająca. No nie powiem, że nie. Dobra, lecimy. Uff. Dwa, jeszcze dwa. Fajnie. Dobra, zostawię trzynastkę na ostatnią serię. Bardziej wymagające jest dla mnie wypychanie niż przyciąganie, dlatego te wszystkie serie na klatę teraz mam jako pierwsze, ale w przyszłych tygodniach oczywiście trening zostaje dokładnie taki sam, tylko może będę sobie właśnie zmieniała kolejność, czyli najpierw będę robiła wiosłowanie, a potem będę robiła sobie wypychanie, żeby była też jakaś różnorodność, może niekoniecznie w ćwiczeniach, ale w sposobie łączenia, właśnie w powtórzeniach, więc będę sobie tym manewrować.
Jezu, jak super. 13 kilo na 12. 15 kilo na 12. Jeśli chodzi o serię do odciny, bo lubię sobie zrobić serię do odciny, ale nie robię tych serii do odciny na każdym treningu. <clears throat> To znaczy, że łatwiej mi jest zrobić serię do odciny na przykład na treningu dołu i to mi wychodzi zdecydowanie częściej, ale jeśli chodzi o takie serie do odciny na treningu góry, robię je rzadziej, a teraz z uwagi na to, że jestem w stanie błogosławionym, nie wiem, kto to tak nazwał, ale niech będzie, no to na pewno to się dzieje rzadziej i muszę mieć albo dobry dzień, ale w przeciągu ostatnich 20 tygodni to zrobiłam może raz serię do odciny, bo kurde mać, nie jestem w stanie życia, co dopiero robić serię do odciny. Dobra, 12, ostatnie. Kurde, no to może są serie do odciny. Jeszcze raz. No prawie do odciny. No i tak właśnie wygląda trenowanie, no, siłowe. Dobierasz właściwie wszystko. Znaczy ja <laughs> dobieram, bo czasem samopoczucie po prostu nie pozwala zrobić tego, co jest rozpisane w planie, tak jak powinno być, więc trzeba to jakoś sobie manewrować zmiennymi. Właśnie jeżeli chcesz, w sensie mi to bardzo pomaga utrzymać motywację i taką dyscyplinę właśnie do treningu, bo jestem ciekawa, a to ciekawe jak dzisiaj będzie, o ciekawe czy będzie więcej niż tydzień temu, czy mniej. Dlatego właśnie monitorowanie swojego progresu i zapisywanie, tak jak ja zapisuję, żeby można było sobie cofnąć. Oczywiście są do tego aplikacje, ale ja wolę tak ręcznie to robić. Jest bardzo motywujące i takie, że widzisz sens w tym, co robisz i widzisz na przykład progres albo nie progres, wiesz, czy masz przedsięwziąć jakieś kroki, jakieś środki podjąć właśnie, żeby coś zrobić, żeby progresować. Więc to jest naprawdę bardzo ciekawe, a na pewno ciekawsze jest ćwiczenie siłowe w momencie, kiedy ten progres sobie notujesz. Jeszcze dwa. Jej! Koniec! Znaczy, koniec tego trudnego. Dobra, 13 na 12, no i to już było trudne. I 15 na 12. Dobrze, no tutaj na biceps już sobie wszystko przygotowałam, ale będę miała zawrotne 10 kilo, ale robimy sobie na 15, tak sobie pomyślałam, że może to będzie spoko.
No i na triceps mam jedno ulubione ćwiczenie. To jest jedyne ćwiczenie, które mi bardzo fajnie wchodzi. I jak jeździłam na rowerze i bardzo mnie bolały łokcie, to to ćwiczenie mnie wyleczyło z tego. Jak zaczęłam je robić i zaczęłam naprawdę rozciągać sobie łokieć, to potem mnie przestało boleć przy jeździe na rowerze. Właśnie przestał mnie boleć oba łokcie mnie bolały, więc to mnie przestało boleć, także jeśli macie taki problem, to możecie spróbować też u siebie. Oczywiście źle złapałam. Dlaczego miało być dobrze? O, fajnie. Dobra, 12. Dobra, no dołożę, bo to 1,25. Kurde, jakoś nigdy mi się nie chce przykładać do tego bica. Może dlatego jeszcze go nie mam po tylu latach ćwiczeń, bo nigdy mi się nie chce robić tych ćwiczeń na bica, naprawdę. <laughs> Ostatni. Dobra. Nigdy nie wiem, jak to złapać. Czasem mi się złapie tak super wygodnie, a czasem nie. Dobra, nie 15. 10 <laughs> będzie wystarczająco. Dobrze, no i boczek barku na wyciągu to jest jakaś, nie wiem, mordęga. Dlatego, że mam tutaj 2,5 kilo, jestem w stanie to zrobić tylko na 8 powtórzeń, więc <sighs> oszczędzę Wam tego. I tylko nagram pierwszą serię, bo no tu po prostu nie ma na co patrzeć. Jakby <laughs> tak zabrzmiało, jakby wcześniej było na co patrzeć, ale <laughs> zostawmy to bez komentarza. No i dobrze, moi drodzy. Dzisiejszą jednostkę treningową oceniam na 5 na 10. Chyba nie bardzo mi się podobało. Wydaje mi się, że mogło być lepiej. No ale teraz wszystkie jednostki będę tak oceniać, dlatego że no może to nie jest moja najlepsza forma życia. <laughs> No może możemy sobie to powiedzieć wprost niestety. I tak jak patrzyłam na siebie, to właściwie to widać troszkę, że jestem w ciąży. Zmieniam zdanie. Na początku miałam, no bo wiecie, jak rano wygląda brzuch, nie? I w ciąży jest to, obowiązuje dokładnie ta sama zasada, że rano jest Rano jest super, no a potem jest z każdą minutą coraz gorzej i to nie ma co ukrywać, no. <laughs> Później w ciągu dnia, jak będę się dobrze czuła, to zamierzam się porozciągać i może zrobić sobie trochę core, żeby mi się łatwiej rodziło dziecko. Planuję to zrobić już przy serialu, jak trochę odpocznę, jak mi nie będzie niedobrze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może Was przeprowadzę też przez to moje rozciąganie i przez to, co tam robiłam. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie. Jeżeli nie, to see ya i dzięki za dzisiaj, a jeżeli tak, to do zobaczenia na macie.